Vanesso, moje gratulacje.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Zdobyłaś mm, nagrodę w kategorii Gwiazda Roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Jak się z tym czujesz jako Gwiazda Roku?
Mega. <laughs> No, bardzo fajnie. <laughs> Nie.
Która to już statuetka u ciebie?
Hmm. Teraz są piąta albo szósta? Piąta albo szósta.
Wow.
Piąta albo szósta. Ale w-, przez ostatnie pół roku, yy, w sensie je, je, tylko jedna była wcześniej, więc to ostatnie te pół roku mnie tak ob, yy, ozłociło. Ozłociło to nie jest, to nie, no, pod, no.
Ozłociło, dobrze. A czy ostatnie pół roku również dało ci w kość?
Nie. Znaczy, yy, i tak i nie. I jestem <laughs> dosyć zmęczona, ale może mówię to przez pryzmat tego, że akurat jestem w bardzo intensywnych zdjęciach i, i jestem po prostu zmęczona, ale bardzo szczęśliwa. Nie, nie, myślę, że ostatni czas był dla mnie bardzo łaskawy i bardzo się cieszę w ogóle, bo dużo moich marzeń się spełnia i dużo fajnych spotkań zaliczań, zaliczam, więc yy, nie, chyba raczej te ostatnie pół roku było dla mnie bardzo łaskawe.
Vanessa, a jak tam castingi? Bo ja widziałam fragmenty wywiadu chyba u Karola Paciorka, gdzie mówiłaś, że często przegrywasz te castingi to z jedną konkretną aktorką.
Mhm. Mhm.
Czy już się coś zmieniło w tej sprawie?
<laughs> Nie, to się zawsze, znaczy myślę, że zależnie od etapu w, w życiu ten em, rywal lu-, lub rywalka, mówię oczywiście w cudzysłowie, bo e, to nie jest bezpośrednia konkurencja, e, to, to się zmienia, no nie wiem, mi kiedyś też aktorka jedna powiedziała, że po prostu zawsze jak przychodzi na casting i wie, że, że też się castinguje z nią, no to ona ma takiego niefarta do mnie, ma takiego pecha, każdy z nas to ma, to nie jestem w tym odosobniona i wiem o tym bardzo dobrze. E, no taka to jest praca, to jest praca o przegrywaniu. Czasem się wygrywa, ale myślę, że sztuką jest, y, nie poddawać się i dalej walczyć.
Czy ty na chwilę obecną czujesz się wygrana?
Zależy od co pytasz, ale ja chyba nie rozpatruję życia po prostu w takich kategoriach wygranej i przegranej. Jestem szczęśliwa i więc to chyba świadczy, no to chyba tak, to świadczy o wygranej, no.
Ostatnie pytanie, jak wielką fanką Fagaty jesteś?
E, ja jestem Fagata Sek-, Nina. No bardzo, bardzo, bardzo. Nie, przyznam się szczerze, że tak naprawdę znam dwie piosenki, ale zawsze mnie pobudzają i kibicuję wszystkim dziewczynom, więc Fagacie też kibicuję.
Czyli to jest super, że influencerki nagrywają piosenki, y, które stają się wiralem.
No jasne, że tak. W ogóle jak ktoś odnosi sukces, to to jest super. Dlaczego miało to by nie być super? Ja sobie i wszystkim życzę miłych sukcesów. <laughs>